Rycerze Kolumba to organizacja, która najlepiej sprawdza się w różnego rodzaju kryzysach, ponieważ powstali blisko sto czterdzieści lat temu właśnie w czasie kryzysu, w czasie pandemii, a, a w Polsce istnieją od piętnastu lat i teraz również znaleźli się w pandemii, więc możemy powiedzieć, że to jest organizacja męska dla Kościoła, który znajduje się w jakiejś przejściowej, ale kryzysowej sytuacji.
Warto mieć różne wspólnoty. Bogactwem rycerzy Kolumba jest to, że są to mężczyźni, którzy, jeżeli są faktycznie dobrze pod wieloma względami ukształtowani, no to również są bogactwem dla swoich najbliższych, dla wspólnoty parafialnej.
Często proboszczowie pytają się, co mi da założenie Rycerzy Kolumba w mojej parafii. Głównym elementem to jest to, że mamy mężczyzn. Bo często zapominamy, że to właśnie ojciec rodziny często buduje atmosferę rodzinną i religijną w domu.
Ja sobie obiecuję dużo po, po rycerzach Kolumba, dlatego że tutaj nie ma miejsca na dywagację nad tym, Kościół tak albo Kościół nie, być może Chrystus tak, ale Kościół nie i takie, takie rzeczy, które można spotkać u ludzi, którzy są niby związani z Kościołem, ale zawsze brną w wątpliwości. Tu rycerzy Kolumba to nie widzę takich wątpliwości ciągłych i zadawania sobie tych pytań, a kim ja jestem, a, a, a po co ja żyję. I, i w, tu raczej jest ta mentalność taka uporządkowana. Bardzo potrzeba takich społeczności, które są jasne, zdefiniowane i nierozchwiane. W Kościele bardzo mocno potrzeba właśnie takich.
To jest niesamowite mieć rycerzy w swojej parafii, mieć mężczyzn, tylu mężczyzn przy kościele, którzy przełamali coś słabego w sobie i podjęli się tych wielkich dzieł, tego poświęcenia, zrozumieli, czym jest, jaka jest reguła i zaczęli tym tak naprawdę prawdziwie żyć.
No niewątpliwie obecność rycerzy w parafii przyczyniła się do zauważenia też tak roli mężczyzn jako mężów, jako ojców też, ale przede wszystkim też jako tych, którzy właśnie mają apostołować, którzy mają w tym współczesnym świecie być znakami też Jezusa Chrystusa.
Ja miałem tę możliwość spotkać rycerzy Kolumba, kiedy byłem sekretarzem u boku Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Często do Ojca Świętego przyjeżdżał główny rycerz, pan Anderson, który Ojcu Świętemu opowiadał o tym, ich swojej działalności.
Jako kapelan archidiecezjalny też mam okazję promować Rycerzy Kolumba wśród proboszczów w różnych parafiach, miejscach, gdzie jestem w diecezji, po to, żeby pokazać działających świeckich, zaangażowanych w duchu, w duchu błogosławionego księdza McGivneya.
Takim bogactwem, myślę, że różnych rad Rycerzy Kolumba jest to, że jeżeli ktoś wymyśli jakieś działanie, to staje się dyrektorem wykonawczym, bo często w parafii jest tak, że ktoś przychodzi i mówi: księże proboszczu, zorganizujmy coś, zróbmy taką czy inną imprezę, takie czy inne wydarzenia, albo jakąś akcję choćby charytatywną. U Rycerzy Kolumba jest tak, że jeżeli ktoś wymyśli, ma jakiś sensowny pomysł, to jednocześnie w tym momencie dobiera ludzi, aby go zrealizować.
Parafie, wspólnoty, w których Rycerze Kolumba się znajdują, są parafiami, które przede wszystkim mają tę możliwość rozwoju rodzin, rozwoju wiary w rodzinach.
To zmienia całkowicie obraz e, wspólnoty parafialnej, kiedy właśnie mężczyźni, potem wciągając innych mężczyzn, angażując swoje rodziny, zaczynają czuć się odpowiedzialni za Kościół, za parafię, a jednocześnie mm, tworzą obraz tej parafii.
Ważne jest, żeby mężczyzna też chwycił za różaniec i pomodlił się. Rycerze Kolumba modlą się za siebie wzajemnie, modlą się za swoje rodziny i widzę też, jak wielki wpływ pozytywny mają te działania rycerskie na dzieci rycerzy. Chłopak, kiedy widzi tatę, który się modli, który idzie do kościoła, który nakłada szarfę biało-żółtą i służy, to taki chłopak na pewno szybciej trafi do kościoła, jak dorośnie.
Są to mężczyźni, którzy się modlą. I my mamy tutaj adorację codzienną. Zawsze są na adoracji. Mężczyźni rozmodleni, bo wiedzą, że swoje dzieła, jeżeli nie rozpoczną od Chrystusa, od modlitwy, od spotkania, od rozważania tego, kim są, nie dadzą rady.
Gdy Rycerze Kolumba istnieją w parafii, ożywia się póki co mniejsza, potem coraz większa grupa mężczyzn, którzy są coraz bardziej rozpoznawalni. Są oni świadkami tego, że można i trzeba się angażować w życie Kościoła.
Wiara przez uczynki, te programy dla rodziny, kościoła, dla społeczeństwa, dla życia, bardzo pomagają poprowadzić duszpasterstwo, duszpasterskie życie w całym roku tak naprawdę. Na przykład w przygotowywanie dróg krzyżowych, różańców, angażują się także w dobroczynność, w przygotowywanie, rozwożenie paczek. Robią to we współpracy z innymi grupami. Programy przygotowane dla Rycerzy Kolumba pomagają zaprosić do współpracy inne grupy. Współpracy tak modlitewnej, jak i w bardzo konkretnych uczynkach.
Kiedy coś potrzeba zrobić, czy to choćby teraz jesteśmy w okresie świątecznym, przygotować szopkę, przygotować dekorację, to rycerze Kolumba zawsze z chęcią przychodzą, pomagają i są dla proboszcza, dla duszpasterzy tą pomocną ręką, tą gałęzią parafialną, która, na którą zawsze można liczyć.
Pierwszą akcją, taką, która z, też zmobilizowała także innych mężczyzn, żeby, żeby wstępowali do Rycerzy Kolumba, była pomoc mojemu księdzu wikariuszowi, który został proboszczem w Dobieszewie. Rycerze Kolumba z, z gospodarczego domu zrobili wspaniałą plebanię. Mnóstwo takich rzeczywiście akcji charytatywnych na, na, dla drugiego człowieka Rycerze Kolumba czynią.
Staramy się też odpowiadać na zapotrzebowanie danej chwili. Tak było też największa pewnie akcja z dotychczasowych i naszego zaangażowania, jakie miało miejsce w związku z nawałnicą, która nawiedziła Chojnice i okolice naszego miasta, naszego powiatu. Staramy się także działać, i to jest rys charakterystyczny Rycerzy Kolumba, na rzecz ochrony ludzkiego życia. W Chojnicach powstało przy współpracy Caritas diecezjalnej, przy współpracy Akcji Katolickiej Okno Życia.
Pandemia też pokazała, jak bardzo są potrzebni innym ludziom, innym ludziom, gdzie były telefony, prośby o pomoc. Inni się zamykali, bali, rycerze się nie zamknęli. Oni byli otwarci na każde dzieło, oni zawsze przychodzili, dopytywali, komu pomóc, gdzie pojechać, w jakiej formie to pomóc, bo oni chcieli być tymi, którzy się do końca pochylają nad problemem, nad cierpieniem, nad trudem człowieka.
Mężczyźni czują tą jedność także w modlitwie. To jest bardzo ważne. Można często rycerzy Kolumba traktować jako ręce do pracy, a to przede wszystkim jest serce, męskie serce do działania, do posługi, do formowania. Mężczyzna jest formowany w zakonie rycerzy Kolumba.
Rycerze Po latach czasem mówią, proszę ojca, yy, udało mi się już przeskoczyć przez tą barierę i potrafię uklęknąć z własną rodziną wieczorem, żeby się pomodlić. Myślę, że dzisiaj potrzeba bardzo dużo takiego męskiego poświęcenia też w modlitwie.
Jeżeli ojciec jest wierzący, jeżeli w rodzinie jest ten, ta głowa rodziny, która, która tą wiarę, tej wiary strzeże i, i tą wiarę rozwija, to wtedy rodziny też bardziej się budują w tej wierze.
Znaczy ja się odważyłem i cieszę się, że ich mam i myślę, że każdy proboszcz, który nie boi się mężczyzn, to powinien mieć taką grupę wsparcia, bo z nimi można wiele zdziałać, wiele przezwyciężyć i przede wszystkim proboszcz nie zostaje sam.
Rycerze Kolumba właśnie dają taką szansę, taką możliwość, że wielu ludzi świeckich też może odnaleźć swoją taką drogę, swoje powołanie, które może w tej wspólnocie realizować i przyczyniać się też do tworzenia tej parafii jako takiej wspólnoty wspólnot.
Jak dobrym jest Bóg, który dał nam błogosławionego Michaela. Jego oblicze widoczne jest pośród mnóstwa świadków, którzy przynaglają nas na tej drodze. Postać błogosławionego księdza Michaela pokazuje nam, że życie to nie jest przedmiot transakcji, ale dar, którym należy się dzielić. Uznajemy, że prawdziwa cześć koncentruje się na właściwej relacji z Bogiem i drugim człowiekiem, szczególnie z tym, który jest na marginesie społeczeństwa, oraz że chrześcijańska jedność jest czymś więcej niż tylko przylgnięciem do wspólnych przekonań. Przyjmujemy, że Bóg tak jak powołał księdza McGivneya, tak też powołuje każdego z nas we właściwym nam czasie i właściwy nam sposób, byśmy byli narzędziami miłosierdzia i w ten sposób okazali się godnymi niebiańskiego dziedzictwa.
Chciałbym skierować tutaj swój apel do wszystkich księży, proboszczów przede wszystkim, którzy chcieliby umocnić swoje wspólnoty parafialne. Nie zrobicie tego, jeżeli nie uaktywnicie mężczyzn, jeżeli nie nadacie im odpowiedniej rangi. Oni nie mogą e, przywozić swoje rodziny do kościoła, samemu się nudzić e, albo stać pod kościołem. Oni muszą dostać e, swoją tożsamość i swoją godność i swoje zadanie. I taką formą są na pewno Rycerze Kolumba. Gwarantuję, Każdemu księdzu, który otworzy się na rycerzy, który będzie chciał z nimi pracować, że to zmieni obraz jego parafii i naprawdę wyda fantastyczne owoce.